W nagłej sytuacji pogorszenia naszego stanu zdrowia, właśnie jeżeli podejrzewamy udar, zawał, tak, jeżeli mamy duszność, warto jest zadzwonić po pomoc na pogo-, po pogotowie ratunkowe. Wtedy korzystamy z numeru sto dwanaście lub dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli nasz stan zdrowia na to pozwala, możemy sami dotrzeć do najbliższego szpitalnego oddziału ratunkowego. Tutaj chciałam tylko podkreślić, żebyśmy szpitalnych oddziałów ratunkowych nie traktowali jako wizyt tak u lekarza bez potrzeby, ponieważ wtedy zajmujemy, tak blokujemy miejsca osobom, które potrzebują tej pomocy w trybie nagłym. W godzinach osiemnasta ósma rano oraz w weekendy i święta mamy dostęp do nocnej opieki zdrowotnej. W tych godzinach możemy skorzystać z pomocy, jeżeli nasze zdrowie się pogorszy, ale nie wymaga wizyty w szpitalnym oddziale ratunkowym. Żeby skorzystać z nocnej pomocy, nie musimy posiadać skierowania, nie musimy się również rejestrować. I adresy do tych placówek możemy znaleźć na stronach Narodowego Funduszu Zdrowia. Możemy to sprawdzić, korzystając z internetowego konta pacjenta. Jeżeli założymy sobie konto w internetowym koncie pacjenta, możemy właśnie sprawdzić, czy posiadamy aktywne ubezpieczenie. Możemy również sprawdzić, jakie świadczenia nam przysługują, gdzie możemy się na przykład zapisać na szczepienie, kto jest naszym lekarzem podstawowej opieki zdrowotnej. Możemy również złożyć deklarację do pod-, do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej. Lekarza rodzinnego możemy zmienić bezpłatnie dwa razy w ciągu roku. Jeżeli chcemy zmienić trzeci raz, musimy wnieść opłatę w wysokości osiemdziesięciu złotych. Jeżeli na przykład jest sytuacja niezależna od nas, że dana placówka przestaje świadczyć usługi w zakresie podstawowej opieki zdrowotnej bądź się przeprowadziliśmy, wówczas takiej zmiany możemy dokonać bezpłatnie. Seniorzy mają dodatkowe przywileje zdrowotne. Jest to na przykład lista leków refundowanych, są to leki bezpłatne dla seniorów. Również seniorzy mogą skorzystać z programu Moje Zdrowie, jak również z programu profilaktyki szczepień ochronnych. Dodatkowym przywilejem dla seniorów jest to, że mogą skorzystać z listy bezpłatnych leków, która jest refundowana w grupie powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Mogą również skorzystać z bezpłatnych szczepień ochronnych, na przykład są to szczepienia przeciwko grypie, przeciw pneumokokom czy przeciw COVID.
W szczególnych przypadkach seniorzy mogą również skorzystać z usług transportu sanitarnego, na przykład jeżeli wymagają dializ lub wizyty u lekarza specjalisty, a ich stan zdrowia nie pozwala samodzielnie dotrzeć na wizytę. Dobrym rozwiązaniem jest opieka koordynowana w podstawowej opiece zdrowotnej. Umożliwia to lekarzom w podstawowej opiece zdrowotnej zlecić dużo specjalistycznych badań, jak również skierować pacjenta do lekarza specjalisty. Wyróżniamy różne ścieżki tej opieki koordynowanej, na przykład dla pacjentów chorych kardiologicznie lub chorych na przykład diabetologicznych. Takim dobrym rozwiązaniem są również teleporady. Teleporady mogą się odbywać bez naszego osobistego stawiennictwa w danej placówce zdrowotnej. Jako dobre rozwiązanie mogę również wskazać internetowe konto pacjenta, w którym znajdziemy naszą historię leczenia, sprawdzimy, czy jesteśmy ubezpieczeni, sprawdzimy, kto jest naszym lekarzem podstawowej opieki zdrowotnej. Możemy również złożyć deklarację do lekarza podstawowej opieki zdrowotnej lub zapisać się na, do udziału w programach profilaktycznych. Jako dobre rozwiązanie należy również wskazać leczenie domowe w ramach opieki długoterminowej, jak również wsparcie organizacji pacjenckich.